Siemaneczko widzowie, z tej strony Polarbear Game i witam was w kolejnym filmie na tym kanale. Dzisiaj taki lekki poradnik budowania, bo budujemy taki o domek. Trochę wpasowuje się w klimat wioski, tak wygląda mniej więcej podobny domek. No i właściwie to widzimy się po intro, no. Dobra, jestem. Tak wyglądają wymiary, będą pokazane. I zaczynamy od... O nie, nie wziąłem jednej rzeczy, czekajcie. Od postawienia tak to, tu i tu. I tak sobie przyciągamy stairsy. Tak tu sobie przyciągamy tak po całej szerokości. Kurde. O, dobra. Tak. I tu podwyższam na 3, żeby były na wysokości 4 bloków. Dobra. Hop. I tu mamy 2 bloki. Tu też mamy 2 bloki. Tu idzie tak, że tu jest miejsce na okno. Przyciągamy stairsy u góry. Hop. Tak tu sobie właściwie lecimy. O. Tu robimy takie schodeczki. I właściwie tak się prezentuje bryła naszego budynku. Teraz robimy tak. Z każdej strony dwa. Tu się nie przejmujcie tym, że są schody. Lecimy dalej. Ja wam to tu pokażę, potem przyspieszę dalszą część budowania tego. Dobra, ja mam przyspieszenie tego. Hop, dobra. Tak powinniście mieć z dwóch stron. Ja myślę, że każdy wie, jak to się powinno.
Nie dokończyłam dachu, bo chcę wam pokazać, jak zrobić ten okienka, co tam były. Nie musicie ich robić, ja je robię akurat. I tu po prostu tak robicie i stawiacie dwa glasy. Teraz tu ja sobie tak postawię, bo tu muszą być bloki. Hop, i na górze dajecie slaby. Dobra. Teraz przyspieszone tempo z wykładania okien. A właśnie, nie powiedziałam wam, co tu będzie. Tu będzie taki mini tarasik. Hop. No i w sumie to widzimy się po cięciu potem. I tak, teraz tu sobie tak stawiamy doorsy. Teraz tu leci ten, tu leci klapa. Hop. Tu dookoła przyciągamy leavesami. Dobra. Tu widzę, że mam jeszcze spory zapas czasu. Mogę wam pokazać szybko, jak to urządzić. Stawiacie tak, tu stawiacie tego. Oczywiście kolor wszystkiego jest dowolny i nie musicie urządzać tak jak ja. Sobie akurat tak urządziłam. No i nie wzięłam jeszcze jednej rzeczy. Torch. Teraz pokażę wam, jak tu jeszcze torcze rozmieścić. Tutaj ja wam polecam sobie postawić. I na zewnątrz. Tak się prezentuje domek skończony z shaderami. Mogę wam jeszcze... Tak się prezentuje domek bez shaderów. Jeszcze w środku. No i co? W sumie to do następnego. Bajo.